Cześć, witam. Witam w najszczęśliwszym dniu tego roku. E, ponieważ każdy dzień roku, a tak rozpoczynam, to jest spotkanie z Nicponiem Literackim. Jesteśmy oczywiście w Poznaniu, w kawiarence, gdzie sobie bardzo wspaniale gadamy, gadamy i gadamy, ale też wymieniamy się drobnymi upominkami. Upominki, które ja przygotowałam dla Nicponia, możecie obejrzeć na jego kanale. A teraz pokażę upominki, które niespodziankowe, które Bartek dla mnie przygotował, czyli Nicpoń. Bartku, podawaj.
Cześć, dziękuję Ci bardzo za zaproszenie i że znalazłaś czas, żeby spotkać się na początku tego roku, jakby zacząć z takim fajnym przytupem i pozytywnym nastawieniem na ten kolejny rok, e, kolejne nasze spotkanie, więc mała niespodzianka. Jak wiesz, nasz kraj zmienia, co, staje się coraz bardziej tolerancyjny. E, nasze władze też mówią bardziej o różnorodności po ostatnich wydarzeniach noworocznych, co tam się stało w telewizji publicznej. Więc ja postanowiłem, że też tutaj na Twoim kanale pójdziemy za ciosem, tak jak nasz rząd każe, bądźmy tolerancyjni i przywiozłem Ci torbę z Amsterdamu, która jest bardzo tęczową, tęczową torbę z Amsterdamu.
Tęczowa torba, no piękna.
E, I to jest dla Ciebie.
Tak, dziękuję bardzo.
Również zawartość. Oczywiście zapomniałem pewnych rzeczy, jakby to konsumpcyjnych spakować, ale jest i przyślę pocztą, więc dojdzie w czasie.
A możesz zdradzić, co to za rzecz?
A to będą sery.
S- no, se, u, uwielbiam sery.
Jeden ser, jeden ser będzie młody, jeden będzie stary, więc porównasz sobie do, dojrzewające, jak jest młody ser, jak smakuje, a jak smakuje ser dojrzały.
Smaki.
I wtedy będziesz wiedziała, które bardziej lubisz.
Staję się coraz bardziej koneserką serów, bo jak pamiętacie, dostałam od Ani i Marku z Portugalii ser, no, który był przepyszny. sto dwa... Nie, źle, bo nie będę mówiła. Był przepyszny, także staję się powoli koneserką serów, ale na pewno w napięciu czekacie, co się znajduje w tej tęczowej torbie. Zacznę tutaj od naj... O! Od największego w choinki. Otwieram choinki. Otwieram choinki. Bombeczka, ale to nie jest. Nie będę mogła wyjąć, bo chyba jest zaklejone. Wiecie, zawsze są problemy z, ale Bartek sobie ze wszystkim poradzi, bo to jest niezwykła bombka. O właśnie, to jest bombka, która przedstawia postać, która mi się zawsze z Bartkiem będzie kojarzyła, bo to jest lisek.
Nie tyle chytrusek, ile lisek. Pamiętacie Bartka i jego muszki? I najpiękniejszy pomysł to były muszki w liski.
Tak.
Ja posiadam taką y, muszkę. Gdybym wiedziała, że otrzymam liska, to bym się dzisiaj ubrała w muszkę w liski. No jakie to jest urocze. Ogonek, lisek. I to nie jest lis chytrusek, ani lis Witalis, tylko po tych oczkach widzę, że to jest lisek Bartuś. I tak będę <laughs> tę y, bombkę, tę bombkę nazywała. Jeszcze zdążę powiesić ją na naszej choince, ale muszę chronić, bo jak tego liska moje sierściucha, zwłaszcza Jacuś, zobaczą, to może się źle skończyć.
O.
Ale ba- przeurocza bombeczka, nigdy takiej nie widziałam.
No widzisz?
E, czyli, że to jest holenderska z Holandii.
Holenderska z Holandii.
Bardzo dziękuję. Następnie, czekaj, to jest w jakiejś kolejności, musi być pokazane.
To jest cała seria.
Aha, cała seria, czekaj, czwóreczkę mam. Taki pakiecik. O, cała seria i to jest mąż mojego brata. Tak. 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 I tak. Mąż mojego brata. Ja czytałam i słyszałam coś na ten temat. Może bliżej coś powiesz?
Yy, To z polecenia Oli był z tobą.
Wiem, wiem. Mhm.
Chyba w zeszłym roku, nie pamiętam kiedy, przeczytałem yy, i podobało mi się. Takie trochę wyjaśnia te wszystkie, część zagadnień L G B T, tej ideologii niebezpiecznej, yy, która wyjaśnia i przybliża i w taki bardzo przystępny sposób.
Mhm. No mam nadzieję, że to po polsku jest.
I tutaj będziesz miała, jest po polsku, ale się czyta w japońskim stylu, czyli od końca.
A, w japońskim stylu, bo to komiks jest.
Tak, komiks, powieść graficzna możesz tutaj, e, więc będziesz miał
Mhm. Czyta się w japońskim stylu. Taka kreska. Mąż mojego brata, e, część czwarta. I kto to napisał? Jakim jest ten autor?
Tagame Gangosh, Japończyk.
Jakiś Azjata, rozumiem. Japończyk. Przyjazd Majka dużo zmienił w życiu Jakuciego, również dla jego córki czas spędzony z wujkiem z Kanady, czyli jeden z bohaterów ma córeczkę.
Mhm.
Był nawet najpiękniejsze, no z przyjemnością przeczytam. Urocze są te okładki. Treść.
A wiem, że po komiksy i powieści graficzne często nie sięgasz, więc postanowiłem połączyć dwa w jednym, iść z duchem czasu, coś, co podarować ci coś, co na pewno nie czytałaś, bo ciężko trafić, E, e, więc e, i cały zestaw, bo mówię, jak już czytać, to już za jednym zamachem.
No na pewno nie. Mhm. I cały zestaw. No bardzo dziękuję, tego się nie spodziewałam. To jest dla mnie niespodzianka, otwarcie się na nowe tematy, nowe sprawy.
I otwarcie się na nowy sposób przekazu, czyli sposób przekazu komiksowy. Jest to bardzo ciężkie, a więc cudownie wydane. Bardzo, bardzo dziękuję. I teraz sięgam dalej. Aha! Oczywiście nie może być Holandii bez y, skarpetek. I to są skarpety. Widzę tu różne mordki. To są mordki z jakie...
Pieski.
pieski z jakiegoś filmu, czy takie sobie pieski?
Nie. Tak.
Te mordki są naprawdę urocze, bo wszystkie pieski są urocze. A jak wiecie, mam dwa, więc mogę się o tym bardzo dobrze przekonać. Dobrze. O! Y, czy to są nowe, czy jeszcze z zasobów?
Nowe. Nowe.
Piękne złoto.
Miedziane i granatowe.
Te zakładki są przepiękne. No zresztą Bartek ma ogromny talent plastyczny, począwszy od y, listków i tej tam y, muszek, a te zakładki są naprawdę przeurocze.
No tyle masz.
A, to jeszcze drugie skarpetki.
A te są dla Andrzeja. No, no nie może, nie może twój operator po prostu za taki...
Wysiłek nie być nagrodzony, tak?
No więc właśnie.
Andrzej, ja zawsze komentuję, jemu zawsze coś skapnie.
Dziękuję bardzo.
Masz szczęście.
A, a on wie, z kim się zadać.
<laughs> Masz szczęście. Dobrze, Andrzejowi. O, tu jest pudełeczko, które...
A z takimi grami, to jest taka gra na jedną osobę, że jak będziesz się nudzić, nie będziesz mieć, powiedzmy, ochoty na czytanie, co pewnie nieczęsto się zdarza.
Aha. Aha. Mhm.
E, to jest taka gra, gdzie
Instrukcja po polsku jest?
nie ma tutaj co instrukcji.
Ale zrozum- ja, nawet ja zrozumiem.
Musisz po prostu, za, trzeba po prostu ułożyć na początku samemu jakiś wzór i resztę trzeba samemu dopasować.
Jakiś wzór? Rozumiem, kolorystycznie.
Układasz według wzoru, układasz wzór i resztę tych plasticzków musisz sama dołożyć.
Dopasować.
To jest takie na ćwiczenie, na ćwiczenie głowy. E, bardzo
Ja rozumiem tę aluzję, prawda? Bartek kończy, nie powiem ile lat, bo nie wiem, czy zechcę powiedzieć, no ale ja mam o połowę od niego więcej, więc to taka mała aluzja, zaćwiczenie, żeby te pirony nie zanikały.
sam to mam i powiem i sobie, i sobie chwalę, e, bo jest takie no, naprawdę zajmujące i, i też i, i kreatywne, i też myśli, jak potrzebujemy się skupić na czymś innym, nasza głowa jest taka pełna, powiedzmy, nie wiem, różnych myśli.
Inspirujące, kreatywne. Mhm.
Warto sięgnąć po to, usiąść chwilę, zajmuje to, nie wiem, pięć minut, dziesięć minut, zależy od kondycji głowy w danym momencie i naprawdę bardzo pomaga to się skoncentrować i odrzucić inne myśli i tylko na tej prostej grze.
Bardzo dziękuję. Widzicie, jak się z Bartkiem znamy. On już wie, w którym roku mojego życia potrzebne mi są gry na koncert stymulujące mózg.
Stymulujący. <laughs>
Dziękuję <laughs> bardzo. Ale jemu to wybaczam, bo robi to w tak uroczy sposób. I
Moje ulubione długopisy i ma moje dwa ulubione kolory, różowy i jaskrawo zielony.
tak. Zwłaszcza ten jaskrawo zielony mi się przyda, bo jak widzicie po mojej głowie i po wszystkim innym, lubię takie neonowe i kolory odblaskowe, więc bardzo dziękuję. I tu znowu coś tajemniczego też na pobudzenie mózgu?
Nie.
Nie, to są...
Na dźwiganie książek.
<laughs> Bo to są te, takie owoce są, prawda?
Nie.
Awokado mi to przypomina.
Awokado.
Awokado, a rozumiem.
Siatka na książki.
Siatka na książki, ale jaka dżunglowa. Awokado, dżungla i to wszystko inne. Także, o,
Pójdziesz z torebką, to będziesz miała w środku, zobaczysz w księgarni jakąś super promocję na, nie wiem, dwadzieścia książek w cenie jednej. Mówię, no to co? Siatkę masz, możesz kupić.
jak znalazł, a ona jest leciutka, czyli w mojej torbie przepastnej może się zmieścić.
No.
Także co? No prezenty są przepiękne, wszystkie w jednej, o jednej tematyce tęczowej. I ja jestem bardzo zachwycona, bo tematyki tęczowej jakoś nie poruszałam na moim kanale, a warto. Teraz poruszę tę... Nie, ja miałam jedną książkę Blue, White, Red, Red, Blue, White i inne tego typu, ale teraz tęczowa tematyka na pewno na moim kanale się znajdzie.
Mhm. Mhm.
Dziękuję Ci, Bartku, jeszcze raz, ale zanim się uściskamy, opowiem o akcji, którą e, będę chciała promować na moim kanale, zresztą Bartek też. To jest akcja związane, związana z książkowym bingo. Tę akcję prowadzi Biblioteka Raczyńskich w Poznaniu, ale każdy z Was, moich widzów, może do tej akcji przystąpić, ponieważ pod filmem będą wszystkie namiary na, na to właśnie bingo. Nosi tytuł Bracz Bingo, ponieważ Biblioteka Raczyńskich, jak widzicie, dwadzieścia pięć krateczek, a w tych krateczkach każda inna poświęcona jest innemu typowi literatury. Zauważyłam, że tu jest krateczka poświęcona Wisławie Szymborskiej i Aleksandrowi Fredro. To jest bardzo dobre, bo oni są patronami, tegorocznymi patronami wybranymi przez Sejm i Senat. Senat wybrał Szymborską i rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest jej poświęcony, a Sejm wybrał Aleksandra Fredro i rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest jemu poświęcony.
Szymborską.
A więc możecie korzystać z tych właśnie krateczek i po wypełnieniu tak, siak, owak zgłosić się do Biblioteki Raczyńskich, że takie bingo się wypełniło i pod koniec można zostać nagrodzonym, bo ci, którzy Swoje zgłoszenie nadeślą, zostaną wybrani i nagrodzeni przez Bibliotekę Raczyńskich pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. A ja już zauważyłam, że niektóre krateczki są bardzo interesujące, na tyle interesujące, żebym ogłosiła akcję jakąś wybraną z tych krateczek, na przykład książka z miastem w tytule. Tu gdzie jest? O, jest książka z miastem w tytule. Któryś miesiąc poświęcę w że czytaniu książek z miastem w tytule, a więc jestem mm, zachwycona tą akcją. Byłam osobiście w Bibliotece Raczyńskim, żeby dla Was te, tę akcję, żeby Wam tę akcję przybliżyć, namiary pod moim filmem. Bartek zrobi więcej namiarów, bo on ma więcej mediów społecznościowych. I tak samo Bartek, jak i ja będziemy, proszę o wpisywanie deklaracji pod spodem, kto zamierza wziąć udział w tej akcji, bo będziecie rozliczani. No nauczycielka nie może inaczej zrobić, jak nie rozliczać tych, którzy się dobrowolnie do tej akcji zgłaszają. Także nasze spotkanie